Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Padzianos Gaming. Witam Was w grze Zaginięcie Ethana Cartera. Tutaj dowiedzieliśmy się, że Ethan obudził uśpionego. Cokolwiek to jest, wstąpiło w dziadka i trzeba to powstrzymać. Ogólnie nagrywam to drugi raz, ponieważ za pierwszym razem oczywiście nie nagrał się mikrofon. Dzięki temu wiem, że jedną rzecz pominąłem i mogę sobie kulturalnie do niej wrócić. O ile ją znajdę, oczywiście. Bo wiem, że coś takiego istnieje, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Chyba to było gdzieś w głąb lasu, ale nie mam zielonego pojęcia. O, chyba znalazłem. Tak. UFO. Kurde, astronauta. Te. Ty się tak mnie nie teleportuj, bo ja cię nie znajdę. Kurde, rąbany astronauta. Bo ja cię zgubię. Kurde, teleportujący się pajac. O, tu jest. O, tu jest, dobra. O. Hihi.
Ja lecę. Toż to wiry czasoprzestrzenne. Ja tylko z młodego chcę znaleźć. To chyba go raczej nie ma. Dobra, a jak wrócić? Uuu. Ja dupia, ile tekstu. Kły. Bestia ta miała kły, była masywna i ociężała. Gdy dostrzegła światło na niebie, czekała, siedząc. Kurde, sądząc, ja czytać nie umiem, że zgaśnie jak poprzednie. Tak się jednak nie stało, więc podźwignęła się i ruszyła tam, gdzie wciąż płonął ogień. Gdy pomarańczowe światło zgasło, jego miejsce zajęło kolejne, miało niebieski kolor. Wcześniej stwór widywał tak jaskrawy i nasycony błękit jedynie pośród nieograniczonych gwiazd. Kiedy kurde, bestia obnażyła kły, światło zgasło. Chwilę później zamigotało ponownie pomiędzy dwoma odległymi drzewami. Bestia chwyciła, wracając do domu, ale blask nieodparcie ją przybliżał. Ruszyła więc za nim w głąb lasu. Okej. Porki.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. <laughs> Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.
O. Chyba to jest to samo. Ta. Okej. To idziemy dalej.
Od dawna nie przejechał tędy żaden pociąg. To było jedno z takich miejsc. Jak wiele innych w tym kraju, oderwanych od reszty świata, skazanych na przeistoczenie się w najgorsze wersje samych siebie. Spod tej zgnilizny wypełza mrok.
Tak. Przynajmniej ładne widoki są.
Widziałem mnóstwo sposobów, w jakie ludzie krzywdzili innych i samych siebie. Winą za to obarczamy przymus, egoizm, szaleństwo. Krótko mówiąc, jeśli można coś nazwać, można to kontrolować. Ale są na tym świecie rzeczy, których nazwać nie sposób.
No. Para pa pa pa. No. W tej chacie trzeba rozwiązać zagadkę, ale to jest jedna z tych zagadek, które nawet wiedząc, że już to przeszedłem, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Tutaj mamy modlitwę. Każdy, kto chce, niech sobie przeczyta. I tu mamy uporządkować pomieszczenia w domu, które są tam. Zależy się na to, że nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Idę tam jeszcze raz.
Musisz porozmawiać ze swoim synem. Znów kręcił się obok domu Van de Griffa. Podobno znalazł jakiś tajny pokój.
Ach tak. Dobra, porozmawiam z nim.
Coś ty zrobił najlepszego!
Nic. Znalazłem pokój, wszedłem do środka, to wszystko.
Też to czujesz, prawda? Coś z domu Van de Griffa.
Czuję. Ethan naruszył spokój uśpionego. Musi ponieść karę.
Okej.
Tato, jest coraz gorzej. Nie przestają gadać o tym całym uśpionym.
Wiem. Nie wiem tylko, ile jest w tym prawdy. Travis, daj spokój Ethanowi. Widziałem, jak na niego patrzysz.
Niczego nie rozumiesz, prawda? Nie masz pojęcia, co się dzieje. Musisz nam pomóc. Nie ma innego wyjścia. On chce Ethana.
Powariowaliście. Wszyscy powariowaliście.
To nie moja wina. Nie chciałem, żeby tak się stało.
Bliscy obwiniali Ethana. Czymkolwiek była istota, którą sprowadził, uznali, że zrobienie mu krzywdy będzie najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu i ukojenie ich rozszalałych zmysłów. To, co opętało Carterów, wciąż gdzieś tu było.
Tylko gdzie? No i teraz trzeba uporządkować. Może nie będę się męczył z tą godzinę. Tu była kuchnia.
Tu ten korytarzyk. Tu było to. Tu to. Dobra. Korytarz. Jeszcze ostatnie piętro. I to. A to co? Ulala. Łówka. Dzieciątko. Czytamy. W starym mieszkaniu niegdyś Kurde. W starym domu <laughs> mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski i zażądali, aby podzielił się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozzłościło, więc spalili dom czarownika, lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Choć dom się spalił, pokój pozostał nienaruszony. Mieszkańcy wioski czekali, ale czarownik nie wyszedł.
Co tak stoisz? Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki. Tylko ludzi straszysz.
Toż to prawdziwy bimber. Gdzie jestem? A. Było tu to wcześniej? Nawet nie wiem. Jakby to ująć, no cóż, trzeba iść dalej.
Ciekawe, czy muszę wejść. O.
Przeszedłem przez zbyt wiele portali. Byłem obecny w zbyt wielu światach jednocześnie. Fragmenty mnie zostają po drugiej stronie. Czekają. Za każdym razem, gdy wracam, zabieram ze sobą okruchy tych światów. Czym są duchy? To smutni wysiedleńcy. Wspomnienia bez domów.
I tym oto akcentem ja kończę. Ja z wami się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć.